Poćwiczcie ze mną buzię i język. Zaczniemy od rozćwiczenia naszych warg. Puszczamy całuski. Całuski na boki. Oblizujemy wargi. Czeszemy wargi. Parskamy. Wypowiadamy samogłoski. I, U, I, O, I, E, I, U, E, A, I, U, E, U, I, U, I, U. Wchodzimy do buźki, przeciskamy języczek przez ząbki. Języczek rozgląda się dookoła. Na boki i góra, dół. L, A, L, A, L, A, L, A. Języczek wypycha policzki. Języczek maluje podniebienie. Ważne jest, żeby nie ruszała nam się żuchwa. Tu możemy trzymać nawet brodę paluszkiem. Możemy stawiać kropeczki. Kląskamy języczkiem. I przy kląskaniu również trzymamy sobie bródkę, żeby klaskał tylko nasz języczek. I na koniec możecie policzyć swoje ząbki, ale języczkiem.
A kto potrafi, może przyssać swój języczek do podniebienia i przytrzymać chwilkę. Pamiętajcie, że w buzi jest magiczne miejsce za górnymi ząbkami i tam właśnie musi być zawsze języczek. Nawet jak nic nie mówimy, to tam języczek ma swoje miejsce. Znajdźcie to miejsce i przytrzymajcie chwilę. Zamykamy buzię i języczek zawsze musi być w garażu, czyli w magicznym miejscu. Pamiętajcie o tym. Przewińcie jeszcze film i jeszcze raz poćwiczcie buźkę i język. Pozdrawiam.